Odwyk, odcinek trzydzieści. Dzisiaj będzie tak e, trochę inaczej, bo dzisiaj wymyśliłem, że puszczę wam wywiad. Wywiad, który dawno temu przeprowadziłem z moim dobrym przyjacielem Hugo, redaktorem naczelnym serwisu korespondent kropka p l. E, I co on tam jeszcze robi? I świeżym małżonkiem, bo nie od niedawna ma żonę. Ja, ten wywiad był przed tym, jak miał żonę. No ciekawe, czy się coś zmieniło, teraz by mówił może inaczej. No puszczam go dlatego, że nie wiem dlaczego, ale rozmawialiśmy na dosyć ciekawy i ważny temat. I całkiem mądrze to wyszło, powiem tak. Bo poprzednio już jakoś próbowaliśmy tak gadać i, i nagrywać, wychodziły jakieś takie bzdety, ale teraz wyszło dosyć inteligentnie i myślę, że warto posłuchać i pomyśleć, zastanowić się, jakbyś ty powiedział, co byś ty odpowiedział na zadawane pytania. O. A po tym wywiadzie, bo on ma tylko dziesięć minut, to jeszcze parę słów mam do powiedzenia, bo odwyk e, trochę zmian nastąp- następuje w moim życiu chwilowych i będzie trzeba się trochę zreorganizować. Dobra, ale teraz już wywiad z Hugo.
Teraz będzie wywiad specjalnie dla Odwyku, mówi Hugo, redaktor naczelny Gazety Wolnorynkowej Korespondent kropka p l. I pytanie pierwsze jest, dlaczego tak nudny kościół? Jak kościół, to jest moje pytanie już teraz, moje pytanie.
To moje, to moje pytanie było.
Dlaczego tak nudny kościół? No teraz będzie moje. Dlaczego tak nudny?
To ja to wymyśliłem.
A, no mogę powiedzieć, ja chciałem pytanie zadać. Dlaczego tak nudny kościół, jak kościół katolicki, ma taką popularność?
No jest to bardzo trafne pytanie, które sam wymyśliłem. I trudno mi jest całkowicie na nie odpowiedzieć. Nie, nie mam pojęcia zielonego tak naprawdę, dlaczego w Polsce, no bo na świecie nie, no są tam zabawniejsze kościoły. No nie wiem, ale w Rosji jest jeszcze nudniejszy, nie?
Ale to, to w ogóle, chodzi, czy chodzi o to, że kościół ma być wesoły, zabawny i dużo rozrywki zapewniać ludziom? To może ma być nudny, nie?
No, no może, no tutaj widocznie ludzie są nudni i chodzą do nudnego kościoła, no, który oferuje im, a, nie wiem, co im oferuje, zmusza do powtarzania paru zdań co tydzień i to ich ma zbawić.
Aha, a ty nie chodzisz do kościoła katolickiego ze względu na to, że był za nudny, czy co?
No takie była moja pierwotna, tak, pierwotny powód, dla którego zrezygnowałem z chodzenia, tak.
Nudno było, za mało rozrywki, za mało panienek tam gdzieś tam koło ołtarza e, podawało księdzu, <laughs> co oni mu tam podają, nie?
Ministrantek, tak.
Właśnie ministrantki powinny być. Czy myślisz, że powinny być ministrantki? To i chodziłbyś wtedy?
To by podniosło stopień atrakcyjności kościoła na pewno, tak.
Na pewno by średnią wieku obniżyło, nie?
Z pewnością tak. No ale nie, no to, to był mój powód, że nie widziałem powodu. To nie tyle, że było, znaczy to było nudno, bo to jest chyba widać gołym okiem, ale po prostu nie widziałem powodu, dla którego miałbym tam uczęszczać co niedzielę. A ponieważ nikt mi nie odpowiedział, a się zapytałem parę razy paru osób i nikt jakoś inteligentny nie potrafił mi podać powodu, dla którego miałbym tam chodzić co niedzielę, spędzać tam te, tam, nie wiem, czterdzieści pięć minut chyba się spędza na takiej mszy.
No z godzinę bardziej.
No, tam jest krótko, krótko, to nie tak jak w protestanckich.
A.
No i nie wiem, i wykonywać rytuały. Po co? Po cholerę.
No bo rytuały są, coś dają te rytuały. Ludzie mają nie czytać Małego Księcia. W Małym Księciu lis mówi, że ludzie nie doceniają e, e, wagi rytuałów. Że rytuały tworzą taki porządek jakby. Ludzie potrzebują czegoś takiego może, dlatego, nie? Może ma być tak nudno.
No może potrzebują, ja nie potrzebowałem. Wtedy, to było lat temu już dużo, z piętnaście chyba.
To jak ma być w kościele według ciebie? Ma być nudno? Może Bóg jest taki nudny, poważny i Kościół ma odzwierciedlać Boga, który jest właśnie taki poważny.
A w Biblii był taki?
No nie wiem, jak ty myślisz. Jest poważny czy nie?
No, jest pożyteczny.
Jaki jest?
Pożyteczny powinien być.
Bóg?
Kościół.
A, no ale czy Bóg jest taki poważny?
Czasem tak, czasem nie.
A, czyli w kościele też powinno być poważnie, czasem, a czasem się powinni wszyscy śmiać.
No.
Tańczyć,
No.
śpiewać wesołe, śmieszne piosenki typu e, na głowie kwietny mawianek, tak?
No nie smęcić przede wszystkim. Nie smęcić, e, ponieważ jednak e, Bóg bywa poważny w momencie, kiedy bywa wkurzony zwykle.
A, czyli no według wiele osób uważa, że on taki jest na okrągło, taki jakby miał cały czas napięcie przedmiesiączkowe i cały czas jest wkurzony i wszystko go denerwuje i czeka komu by tu przyładować, tak?
No tak sobie pewnie wyobrażają. No jak widać po historii na przykład Izraela, stawał się bardzo poważny w momencie, kiedy go Izraelici wkurzyli, a przez resztę czasu, a to było jednak większość czasu, znacząca większość czasu, się raczej z nimi, nie wiem, cieszył, dawał im zwycięstwa, dawał im nowe rzeczy, zsyłał.
No właśnie mówię, no. To były wyjątki, że dawał zwycięstwa. On się przeważnie wkurzał na nich.
Haha, podpuścił Martin.
No ta nie?
No nie, no nie, no właśnie było dokładnie odwrotnie. Tym bardziej, że Izraelici byli jednak w miarę inteligentni i jak im przyłożył parę razy, to się zwykle opamiętywali na jakiś tam czas.
Co ty to opowiadasz? To myśmy tą samą Biblię czytali? A to się wszystko... No nie za bardzo.
No jak to nie?
To za czasów królów tak było? Czy był chociaż jeden król Izraela, na którego Bóg się nie wkurzał?
No nie było, ale ci królowie panowali przez kilkadziesiąt lat zwykle.
No, więc może wychodzi mi z tego obrazu, że powinniśmy sobie wybierać kościół na podstawie tego, czy jest dla nas rozrywkowy. Że taki wolny rynek kościelny, tak?
No nie rozrywkowe, ale wolny rynek tak, no.
Tak, czyli tańszy, bardziej ciekawy kościół, kolorowy, opakowany ładniej, komercyjny może taki, co więcej daje, więcej naobiecuje, tak?
Nie.
No to jaki?
Jaki mamy mieć kościół, jaki mamy sobie wybrać kościół, tak?
No?
To jest, to jest na odwyk audycja?
Co?
To jest na odwyk audycja?
No, no, na odwyk audycja.
Na odwyk. No nie, najlepiej taki, który jest bliżej, bliżej wzorów biblijnych, czyli ta, czyli, znaczy kościół, czyli paru ludzi, którzy, którzy słuchają Boga i chcą Go słuchać.
Ale czekaj, to ludzie sobie nie będą wybierać takiego, ludzie będą wybierać taki, jaki im, im się podoba, nie? Jak mać wolny rynek, to wybiorą sobie taki kościół, który im nie będzie kazał zmieniać nic w życiu, będzie im obiecywał, że wszyscy pójdą do nieba i będzie w dodatku tani jeszcze. Tanio udzieli ślubu.
No dlatego wybierają Kościół katolicki, ponieważ daje im szansę na to, że mogą żyć tak jak żyją, tylko muszą po prostu czterdzieści minut poświęcić w tygodniu na rytuał. No i tak robią, no to to chyba tak właśnie jest. No taka jest mentalność ludzi, tak.
No ale drogi jest.
Nie drogi, rzucasz, rzucasz siedemdziesiąt groszy na tacę, to
No inne są tańsze. Ale za ty, no co ty, za chrzciny płacisz, za pierwszą komunię płacisz, za co tam, za ślub ile płacisz, no.
nie wiem, ile płacisz.
Od cholery płacisz, jeszcze musisz chodzić na te teraz te kursy przedmałżeńskie. Ogólnie jest najdroższy kościół spośród innych, porównując z innymi. I się coś nie sprawdza, że wolny rynek. Chyba nie dlatego wybierają.
No ale to nie dlatego kupujesz Windowsa, bo jest najtańszy.
Nie, no to ja się nie zgadzam z tym, że ludzie wybierają. Tak, ja uważam, że ludzie w ogóle nie wybierają. Że ludzie chodzą z poczucia obowiązku, z przywiązania, z tradycji, z konieczności, a nie dlatego, że sobie wybrali, bo mieli wybór jakiś, że to tu Windows, to tak samo tutaj taki kościół, tu taki inny kościół. No, a ani też nie uważam, że tak powinno być, że powinni sobie wybierać kościół na podstawie tego, który im się bardziej podoba. Bo powinni, to jak to co, jak powinni sobie wybierać kościół?
No i tak decyzja należy do ciebie, a myślę, że akurat analogia kościoła z wyborem z Windowsem jest bardzo dobra, ponieważ Windowsa też nie dlatego wybierają, bo jest najlepszy, najtańszy, tylko dlatego, że się przyzwyczaili, dlatego, że inni używają i dlatego, że taka jest, taka jest tradycja, już, że tak już jest od dziesięciu lat.
No dobra, no ale dalej odpowiedź na pytanie to jak powinni wybierać kościoła? Daj doradę teraz słuchaczowi odwyku. Jak ma wybrać kościół? Jak byś ty to powiedział?
No ale ojej, kościół, no to, to są, są zawsze okoliczności, które cię stawiają w jakichś miejscach, no tak samo jak... Okej, jeżeli jesteś chrześcijaninem, to się dzieje dużo różnych rzeczy, które, z których sobie może nie wiem, nie zaplanowałeś wcześniej, po prostu się tak stało i tam masz być. No, nie zaplanowałeś sobie, że masz mieszkać w Polsce, w Krakowie i tak dalej, no po prostu tak jest i próbujesz jakoś tutaj sobie...
Czyli masz, ma sobie, nie trzeba wybierać kościoła, tylko tam, gdzie akurat jesteś, to tam se chodź. Niczego nie zmieniaj, tak?
No najlepiej się zapytać Boga, co ma na ten temat do powiedzenia.
No to tak, to w sumie jest dobre. Zapytaj się Boga, co ma do powiedzenia na ten temat, ale może jakaś rada chociaż, albo coś.
No, Biblię ma, ma, macie, no ale to wiesz, no...
Biblię macie, no da, ty przeczytać Biblię, to powiedz temu, kto teraz tego słucha, nie zna Biblii.
No to co mam, mam powiedzieć, że tak, że Kościół, który mówi o tym, że, że czyściec i że wszyscy pójdą do czyśćca i pójdą później do nieba, to jest ten dobry. No nie, no bo Biblia nie mówi o żadnym czyśćcu, mówi o dwóch miejscach. No i jest parę innych rzeczy, które można wymienić, które mówią różne kościoły różne, tak.
No to wymień właśnie, no to powiedz. Ludzie nie znają Biblii. Ci, co tego słuchają, też nie znają Biblii. To daj coś.
Za dużo, za dużo składowych, tak myślę, no.
No kilka.
Czyściec, albo to, że coś jest równe z Biblią, równie ważne, albo nawet ważniejsze. Też jest e, złe. No, nie można się opierać na kilku źródłach, które są równoważne.
Aha, czyli po pierwsze czyściec, Biblia nie, nie mówi nic na ten temat, że jest czyściec, a wręcz mówi, że nie ma czyśćca, a Kościół katolicki mówi, że jest czyściec, dlatego nie należy chodzić do Kościoła katolickiego, tak?
No na przykład, tak, to jest to jakiś powód. No ale to są, wiesz, no jeżeli podchodzisz do kościoła jako do organizacji, to jest to bez sensu podejście, no bo to wtedy co, jest jakaś doktryna, z którą możesz się zgadzać, z którą możesz się nie zgadzać. To jest kwestia kontaktu z ludźmi, a ludzie są zwykle niedoskonali i zawsze są jakieś wady i zawsze są jakieś konflikty, zawsze się z paroma nie zgadasz, nawet pewnie z większością się nie zgadasz na jakiś...
No. No czyli to wychodziłoby, że to nie jest powód dobry, żeby nie chodzić do Kościoła katolickiego, bo nie ma chyba osoby, która chodzi do Kościoła katolickiego, a zgadza się ze wszystkimi doktrynami, no chociażby z antykoncepcją, nie? Bo Kościół katolicki twierdzi, że nie wolno używać środków antykoncepcyjnych i pewnie nikt się z tym nie zgadza, z tych, co słuchają tego podcastu. Może ktoś się zgadza, ale większość nie. Ale mimo to chodzą i uważają, że nie ma problemu. Uważa, że jest problem, jak się nie zgadza ktoś, na przykład uważa, że nie ma czyśćca, ale chodzi do kościoła. Czy to jest jakieś głupie, dziwne, niepotrzebne, złe?
No ale to chyba trzeba mieć powód, żeby chodzić, a nie żeby mieć powód, żeby nie chodzić. No, jeżeli coś się robi, w momencie, kiedy ja chodziłem do kościoła, ponieważ tam mnie zaprowadziła mama moja dawno temu, no ale potem jak zacząłem myśleć, to sobie zadałem pytanie nie jaki mam powód, żeby nie chodzić, tylko jaki mam powód, żeby chodzić. No i nikt mi na to pytanie nie odpowiedział.
O, i to jest dobry moment, żeby zakończyć wywiad. Dzięki bardzo. Coś jeszcze na temat odwyku, podcastu w w w kropka odwyk kropka com byś powiedział może?
No, według mnie najlepszy polski podcast chrześcijański.
Jedyny. Dzięki bardzo. Koniec.
No i proszę, Hugo uważa, że to jest najlepszy polski podcast chrześcijański. E, tak, nie dodał, że jedyny, ale wiemy. No, e, ja chciałem powiedzieć już na koniec, a w ogóle przepraszam za jakość, no taka nędzna była, ale ważne, tutaj akurat ważna jest treść, a nie forma. No, nie wiem, co sobie pomyśleliście, no, na temat wyboru kościoła i czym się kierować, no ale w każdym razie można się zastanowić, nie? Akurat jest dobry moment, bo ludzie mają trochę wolnego i mogą pomyśleć nad swoim życiem, przemyśleć niektóre rzeczy. No, a propos wolnego czasu, to ja jadę, biorę sobie skuter swój i jadę. I będę jeździł przez miesiąc ponad. Jak będę jeździł, to może być trudno nagrywać odwyk, bo muszę się do tego zwykle trochę przygotowywać. No, a nie będę miał gdzie i kiedy za bardzo. No, więc chyba nie będzie odwyku. Jeżeli będzie, to będzie rzadko. Zresztą nie wiem, no ciężko powiedzieć. Będę miał dyktafon, będę miał mikrofon i może mi się uda nagrać. Będę miał dużo czasu pewnie. No, będę tak jeździł od pola namiotowego do pola namiotowego, do, od imprezy jakiejś typu Bitwa pod Grunwaldem do innej typu slot i może jeszcze do paru osób. Właśnie. Jeżeli ktoś z was by chciał, żebym kogoś odwiedził, nie wiem, może jakiś wykład powiedział na temat ewolucjonizmu czy coś, to chętnie, mam miesiąc czasu, no tylko piszcie. Właśnie, teraz będę dostępny jedynie, jedyne miejsce, gdzie będę aktywny w internecie w najbliższym czasie to strona trip kropka completely unprofessional kropka com. Będzie to w komentarzu do tej audycji na stronie w w w kropka odwyk kropka com. Pierwszy komentarz z adresem do miejsca, gdzie jestem dostępny, gdzie się udzielam aktualnie. No i teraz takie jeszcze pytanie, czy ta podróż, bo ktoś może pomyśleć, Martin, czy ta podróż ma cokolwiek wspólnego z Bogiem? Ma, odpowiadam. Koniec. <laughs> Jakbyście chcieli coś bardziej detalicznie, to musicie zapytać. Ale chyba nikt nie chce, bo ludzie ostatnio jakoś mało chcą rozmawiać o osobistych rzeczach ze sobą. Nie wiem dlaczego. Wiecie, nie, nie wiem czemu tak jest, ale chyba jest takie zjawisko, nie? Ludzie przestali jakoś się dopytywać o, o takie bardziej ważne dla siebie rzeczy. Nie chcą się poznawać. Jakoś tak powierzchowne wszystko jest. Może to przez internet, przez gadu-gadu czy co. No nie wiem. A, a jeszcze tak <laughs> przypomniałem sobie, że przed audycją na gadu-gadu a propos przyszła jedna młoda bardzo osoba i mówi do mnie, że nie wierzę w Boga, Martin, ty nie wierzysz w Boga i nie chcę cię znać. I poszła sobie.
<laughs> Nie wiem dlaczego, bo ludzie mają bardzo ciekawe kryteria wyznaczające, kto tak naprawdę wierzy w Boga, a kto nie. I to one, te kryteria są trochę dziwne jak dla mnie, bo na przykład jak ktoś mówi dupa, to znaczy, że nie wierzy w Boga i to jest w ogóle Belzebub prawie wcielony. A jak ktoś się ładnie uśmiecha i mówi, zamiast do widzenia mówi, niech cię Pan błogosławi, to znaczy, że to jest wierzący i e, chrześcijanin bardzo dobry. I w ogóle jest kryterium podstawowe. Jak ktoś chodzi do kościoła, to jest wierzący. Jak ktoś mówi, że nie podoba mu się coś w kościele i nie chodzi, znaczy, że jest syn szatana w ogóle. No, ja tak naprawdę wcale nie przesadzam. No, <laughs> mówię, że tak, tak na mnie napisano parę godzin temu, z czego się uśmiałem strasznie, no bo co się będę przejmował takimi rzeczami. Ktoś przychodzi i mówi, że no Martin, ty nie wierzysz w Boga. Pytam, dlaczego? Bo, bo nie, nie znam cię w ogóle, odejdź. No, ale ten... E, mi się wydawało, że takie rzeczy są oczywiste, ale przypominam sobie co dnia, że dla wielu ludzi wcale nie są, że to Bóg to nie Kościół. Może po prostu przez całe życie powinienem może poświęcić na to, żeby głosić jedną prostą prawdę. Bóg to nie Kościół. Może to by coś zmieniło, pomogło komuś czy co. No dobra, ale w czasie podróży pewnie będzie czas się pozastanawiać nad tym i może będę się zajmował takimi rzeczami. E, i ben, ale nie wiem, czy będę publikował akurat tu, no w w w kropka odwyk kropka com, może będzie spał, ale będzie na stronie właśnie trip kropka completely unprofessional kropka com. Podcast też, tak, relacja z podróży. Może taka dzika bardziej i mało ston, nie tak bardzo stonowana, bo no muszę sobie odpocząć czasem. Jestem człowiekiem tylko. Chrześcijanin też jest człowiekiem, wbrew pozorom. No i ten... Nie, o, okej, zostawiam was z taką myślą, <laughs> może z, z truizmem takim, żeby nie oceniać ludzi naprawdę tak pochopnie. Jeżeli ktoś mówi głośno dupa albo jakieś inne jeszcze bardziej słowa, to wcale nie oznacza, że on nie chce znać Boga, że on chce żyć dla siebie samemu i innych ludzi nie znosi, nie cierpi i czeka tylko, żeby komuś coś złego zrobić. Nie, oceniajmy prawdziwie albo nie oceniajmy wcale. Tak mówił Jezus zresztą i miał, miał rację, no miał rację. E, I co? No i nic, miłych wakacji, <laughs> miłego jeżdżenia. Mam nadzieję, że sobie też, od, sobie też odpoczniecie i nie wiem co. Zajmij, zajmijcie się czymś innym niż normalnie się robi. No wakacje są w końcu, nie można się zapracowywać na śmierć. Kiedyś trzeba te pieniądze wydawać zarobione, nie? Niektórzy nie mają dalej co wydawać, chociaż się zapracowują. Ale zawsze jest sposób na to, żeby odpocząć. Nawet bez pieniędzy się da. Ha, da się, wiem, próbowałem. Dobra, koniec.